Wie pan co, nie chcę pana obrażać, ale to już, co pan mówi, jest naprawdę już śmieszne. Chce pan, żeby w Polsce powstały strefy no-go? Tak jak w Szwecji, we Francji? Tak czy nie?
Panie ministrze,
Tak czy nie?
ale bardzo proszę, pani rzecznik, pani rzecznik.
Ale pani krzyczy, proszę się uspokoić.
Proszę odpowiedzieć na proste pytanie.
Naprawdę, na spokojnie. Jak może pani sobie pokrzyczeć.
Panie ministrze, pytanie do pana nie jako do ministra, tylko jako polityka Lewicy. Po pierwsze, czy nie czuje się pan rozczarowany polityką rządu Donalda Tuska, koalicyjnego rządu odnośnie migrantów z Białorusi, stosowania dalszego pushbacków, wspierania służb granicznych i Wojska Polskiego, dawania im tego wsparcia przy naporze ze wschodniej strony naszej granicy?
Zaraz, panie redaktorze, odpowiem na to, ale chciałbym się odnieść do wypowiedzi.
To byłoby drugie pytanie. Dlaczego chcecie do Polski sprowadzić migrantów, mimo że większość Polaków tego nie chce?
Panie redaktorze, chcę przypomnieć panu posłowi, mówił tutaj o prawnikach, o inżynierach, a ja chciałbym przypomnieć o tych filmowcach z Bollywoodu, którzy na wizach wydanych za rządów Prawa i Sprawiedliwości nie tylko, że jeździli po
Z przekąsem.
Pakt migracyjny ma obejmować 4 miliony ludzi rocznie, także nie żartujmy sobie i mierzmy tą skalą.
Europie, ale również próbowali przekraczać granicę meksykańsko-amerykańską i tam zostali złapani.
To jest poważne zagrożenie.
W związku z tym bardzo ważne jest to, żeby w sposób odpowiedzialny prowadzić politykę wizową, a nie tylko werbalizować jedno, a czynić drugie. W związku z tym dzisiaj ta polityka wizowa również, tak jak minister Szejna wspominał w tej sprawie, jest bardzo dokładnie prowadzona i sprawdzane są wszystkie te i procedury, jak również też komisja śledcza, która tą problematyką między innymi się zajmuje. Chcę również zwrócić uwagę, bo pan wielokrotnie podawał tutaj nazwisko premiera Tuska, ale prawda jest taka, że przecież pakt migracyjny wynegocjował premier Morawiecki.
To prawda.
No właśnie zapisał w konkluzjach, że jest ma charakter dobrowolny.
I to jest jakby zasługa rządu, to jest zasługa rządu Prawa i Sprawiedliwości.
W czerwcu 2018 roku.
W związku z tym nie ma co tutaj w jakiś sposób
Ale zasługa jest w cudzysłów brana, czy nie?
zamazywać tego obrazu, tylko trzeba po prostu wziąć na klatę. Tak, Prawo i Sprawiedliwość, rząd premiera Morawieckiego wynegocjowała, załatwiliście tą sprawę.
No myśmy to dokąd mogli blokowaliśmy. W grudniu pierwsza Rada Europejska, Donald Tusk się zgadza. No to jest fenomen.
Ja wiem, że dzisiaj narracja jest inna, ale prawda jest taka.
Ale nie narracja, to są fakty. Niech pan sobie otworzy Radę Europejską.
Fakty są takie, że
No ale no fakty, ja mówię o faktach, no a pan, no to niech pan zobaczy konkluzję z czerwca 2018 roku.
wynegocjowaliście i firmował to premier Morawiecki firmował
Firmował zablokowanie tego, panie ministrze.
te rozstrzygnięcia. Natomiast jeżeli mówimy o faktach, to fakty są takie, że przy głosowaniu Polska-Węgry i chyba Słowacja były przeciwko.
Nawet na pewno.
W związku z tym premier Tusk jednoznacznie w tej sprawie się wypowiedział.
Ale na Radzie Unii Europejskiej, a nie Radzie Europejskiej.
Ja chcę powiedzieć, przypomnieć o tym, jakie jest stanowisko Lewicy, jeżeli chodzi o politykę migracyjną. My już od 2 lat domagaliśmy się i od premiera Morawieckiego i nasze zdanie jest w tej sprawie jakby niezmienne, że Polska powinna otrzymać 500 euro wsparcia na każdego migranta, którego przyjęliśmy po wybuchu uciekiniera, którego przyjęliśmy po wybuchu wojny na Ukrainie. Chcielibyśmy, żeby te środki finansowe zasiliły nasz budżet, ponieważ naszym wspólnym wysiłkiem tą pomoc dla naszych sąsiadów zza wschodniej granicy nieśliśmy i dzisiaj przede wszystkim to były ruchy społeczne, samorządowe, w jakimś tam stopniu również działania administracji.
Panie ministrze, co pan mówi wyborcom, jak pan jedzie w teren, odbywa spotkania albo w biurze poselskim i oni pytają, kiedy w końcu przestaną być stosowane pushbacki, co obiecywaliście i z czym walczyliście w kampanii wyborczej i przed kampanią wyborczą?
I dzisiaj te środki finansowe powinny wpłynąć do Polski. Panie redaktorze, ja jestem wiceministrem odpowiedzialnym za infrastrukturę. Jeżeli chciałby pan rozmawiać na temat tego, jak prowadzone są działania na granicy, to należałoby zaprosić ministra spraw wewnętrznych i administracji i wtedy na pewno mógłby powiedzieć, jaka jest polityka stosowana. Uważam,
Nie czuje pan rozczarowania tą polityką?
że każdy człowiek, który szuka wsparcia, który szuka ochrony, powinien takie wsparcie, taką ochronę po ludzku po prostu otrzymać. To jest zupełnie naturalny ludzki odruch. Ale panie redaktorze, i tu Lewica jest niezmienna w swoim podejściu od lat. Chcielibyśmy również, żeby każdy miał szansę na to, żeby przedstawić swoją sytuację i do każdego, kto szuka tej ochrony, trzeba podchodzić indywidualnie, a nie grupowo. Ale chciałbym jeszcze się odnieść do słów pani rzecznik, bo ona tutaj mówiła o tej polityce i o Europie. Ja chciałem przypomnieć słynną piątkę Mentzena czy Konfederacji, gdzie państwo byliście przeciwko Unii Europejskiej, a dzisiaj pani, wymieniając nazwisko jednego z parlamentarzystów Konfederacji, mówiła to w kontekście wyborczym. Zakładam, że ten parlamentarzysta ubiega się o mandat europosła. W związku z tym,
Jaki europarlamentarzysta? Jaki parlamentarzysta ubiega się o mandat europosła?
no bo pani mówiła, że w trybie wyborczym jeden z posłów może mnie pozwać. W związku z tym, więc jeżeli w tryb wyborczy, to teraz są wybory do Europarlamentu, bo innych wyborów nie ma.
Mówiła o Grzegorzu Braunie.
I zakładam w związku z tym, że ten poseł ubiega się o mandat europosła, czyli z jednej strony państwo mówicie wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej, wprowadzić granice, no bo chcielibyście, żebyśmy czekali na granicach z Czechami, ze Słowacją, z Niemcami, żebyśmy byli obywatelami drugiej kategorii, żeby zaniechać programów Erasmus dla młodzieży, które daje szansę na podróż i zdobywanie nowych doświadczeń, żebyśmy musieli w kolejkach czekać na wakacje, żeby Polacy po prostu byli obywatelami drugiej kategorii, czy też jesteście państwo za Unią Europejską?
Wie pan co? Wie pan co?
Bo jeżeli jesteście za Unią Europejską, no to trzeba to jasno powiedzieć. Jesteście za, czy jesteście przeciwko?
Wie pan co? Wie pan co? Zmartwię pana bardzo, bo Wysnuwa pan tak już wyświechtane argumenty, które obawiam się, że nie działają na opinię społeczną. Myślę, że niejednokrotnie już wyjaśniliśmy nasze podejście do Unii Europejskiej. Robimy to również bardzo sukcesywnie teraz w kampanii do Europarlamentu. Jeżeli pan nie słucha
Czyli zmieniliście zdanie.
naszych wypowiedzi, jeżeli pan nie słucha naszych wypowiedzi, to jest wyłącznie pana problem.
Zmieniliście zdanie? Ale zmieniliście zdanie?
Jeżeli pan nie słucha naszych wypowiedzi, jeżeli pan nie słucha naszych wypowiedzi, jeżeli pan nie słucha naszych wypowiedzi, to znaczy, jeżeli pan nie słucha,
Bo pani zarzuca premierowi Tuskowi, że w 2015 mówił inaczej, a dzisiaj mówi inaczej. Czy państwo zmieniliście zdanie? Proste pytanie, pani rzecznik. Zmieniliście zdanie w sprawie Unii Europejskiej, czy nie? Zmieniliście zdanie, czy nie? Jesteście za Unią Europejską, czy nie?
jeżeli pan nie słucha, ale nie daje mi
Ale niech pani powie swoim odbiorcom, jesteście za Unią Europejską,
Panie redaktorze,
odpowiedzieć, co za człowiek.
czy przeciwko?
potrzebna jest reakcja.
Nie, to niesamowite, ale nawet chciałabym odpowiedzieć, ale nie mam jak.
Chyba tak.
No proszę bardzo.
Dobra. Dziękuję.
Spróbujmy uzyskać
Dziękuję.
Chcę, żeby młodzież czekała na
odpowiedź.
Zaciął się pan.
granicy z Czechami?
Zaciął się pan.
W kolejkach? Z paszportem?
Zaciął się pan. Jeszcze?
Panie
Czy już?
No śmiało.
Już? Już?
ministrze, dajmy szansę.
Tam jest woda.
A więc, jeżeli pan nie słucha naszych wypowiedzi, no to jest pana problem i to pan jest nieprzygotowany do dzisiejszej rozmowy.
Nie słucham.
Proszę sobie przejrzeć nasze poglądy. Myślę, że akurat my jesteśmy tą opcją polityczną, która ma czystą kartę, jeśli chodzi o wybory do Parlamentu Europejskiego i to my jesteśmy tymi politykami, którzy mają zdecydowanie czystą kartę, jeśli chodzi o działalność w Unii Europejskiej. To my jesteśmy tymi politykami, którzy ostrzegają Polaków przed szkodliwością niektórych rozwiązań, które wprowadza Unia Europejska. Jeżeli pan chce na siłę wprowadzać imigrantów, to niech sobie pan ich weźmie do siebie do domu. Zobaczymy, jak długo pan wytrzyma.
No ale nie powiedziała pani, czy jest pani za Unią Europejską, czy jest pani przeciwko? W imieniu Konfederacji.
Panie redaktorze,
No proste pytanie, nie potrafi pani odpowiedzieć. Dalej piątka Konfederacji jest aktualna, czy nie jest aktualna?
To ja zapytam, czy Konfederacja chciałaby wyjścia Polski z Unii Europejskiej?
na chwilę obecną nie, panie redaktorze, i już panu tłumaczę.
A co to znaczy na chwilę obecną nie?
Sprawa polexitu rzeczywiście wybrzmiewa w opinii czy w przestrzeni publicznej. Bardzo często sprawa polexitu wybrzmiewa nawet nie ze strony polityków Konfederacji, ale ze strony społeczeństwa. To Polacy mówią w pewnym stopniu o tym, że należałoby wyjść z Unii Europejskiej. My natomiast wiemy, że w tym momencie jest to po prostu niemożliwe. Zdecydowana większość Polaków
To dlatego nie chcecie wychodzić, że to jest niemożliwe, czy dlatego, że to jest jednak niekorzystne dla Polski i dla Polaków?
na chwilę obecną to jest niekorzystne. Zdajemy sobie sprawę z pewnych powiązań, które nas łączą z Unią Europejską. Nie mamy odpowiedzialnej klasy politycznej, która byłaby nas w stanie przeprowadzić przez polexit suchą stopą. Nie mamy absolutnie polityków, którzy negocjowaliby polexit w naszym interesie i to jest ogromny zarzut do obecnej klasy politycznej, szczególnie
Na pewno poseł Braun byłby świetnym negocjatorem.
do. Ale wie pan co, nie chcę pana obrażać, ale to już, co pan mówi, jest naprawdę już śmieszne.
Panie redaktorze, to jest bardzo niebezpieczne.
To pan jest w rządzie. Nie, niebezpieczne jest to, co pan prezentuje.
Warto, dziękuję, że pani o tym powiedziała, że jesteście przeciwko Unii Europejskiej.
Politycy lewicy, politycy.
Warto, żeby wasi wyborcy, żeby Polski i Polacy słyszeli to i wzięli sobie to do serca, idąc do wyborów. Że nie dzisiaj?
Czy my jesteśmy w innym programie? Czy, bo mi się coś nie wiem.
No nie, no pani powiedziała, że nie dzisiaj,
Ja mam wrażenie, że my jesteśmy...
Mi tutaj się dość dobrze siedzi,
ale w przyszłości jesteście
Nie,
ale...
przeciwko obecności Polski w Unii
ale nie, przy całym szacunku. Nie.
Zacytuję słowa pani rzecznik, każdy może sobie interpretować wszystko na dowolny sposób.
Europejskiej.
O!
I cieszę się, że pan to powiedział. Mam nadzieję,
Także jeżeli chcecie państwo swobodnie podróżować po Europie, korzystać z funduszy europejskich, korzystać z Erasmusa, korzystać z jazdy bez paszportu, to w żadnym wypadku nie można głosować na
że widzowie rozumieją, co ten pan wygaduje. I mam nadzieję, że widzowie słuchali tego, co ja mówię.
No i mamy kakofonię,
Konfederację.
Natomiast panie redaktorze,
to nie ułatwia widzom słuchania i odbioru.
europosłowie Lewicy głosowali za paktem migracyjnym. Chcecie sprowadzić niebezpiecznych ludzi do Europy. Ja sobie nie życzę, już powtarzałam to niejednokrotnie, ja sobie nie życzę jako kobieta, jako matka, by ci ludzie do Europy czy do Polski napływali. Ja chcę czuć się w swoim państwie bezpieczna i pan czy cała lewica na pewno nie odpowiadają za bezpieczeństwo Polek i Polaków. Chcecie ludzi, którzy gwałcą, którzy napadają, którzy okradają kobiety sprowadzić tutaj na teren naszego kraju i mojej zgody,
No, mam nadzieję, że w trybie wyborczym teraz ktoś z kandydatów Lewicy przyjrzy się pani wypowiedzi.
ale głosowaliście za paktem migracyjnym, na litość boską.
Siedmiokrotnie we Francji w 10 lat gwałty i rozboje wzrosły.
Nie no,
Głosowaliście za paktem migracyjnym.
pani rzecznik, pani sobie przypomni, co pani przed chwilą powiedziała.
Chce pan, żeby w Polsce, chce pan, żeby w
Mam nadzieję, że politycy Lewicy, którzy
Szanowni Państwo, nie
Polsce powstawały,
startują do Europarlamentu, będą dochodzili swoich
naraz, nie naraz.
chce pan, żeby w Polsce powstawały strefy no-go, czy nie?
praw w trybie wyborczym.
Tak czy nie? Chce pan, żeby w Polsce powstawały strefy no-go? Tak jak w Szwecji, we Francji? Tak czy nie?
Panie ministrze,
Tak czy nie?
ale bardzo proszę, pani rzecznik.
Ale pani krzyczy, proszę się uspokoić.
Proszę odpowiedzieć na proste pytanie.
Naprawdę, no spokojnie. Może pani sobie pokrzyczeć na posła Brauna, nie na mnie. Dobrze? <laughs> To niech pani jakiś kurs pójdzie, taki uspokajający emocje, no.
Czy chce pan, czy chce pan, czy chce pan, czy chce pan, żeby w Polsce powstawały strefy no-go, tak jak w Szwecji czy we Francji?
Ja
Strefy, do których...
To pozwólmy odpowiedzieć panu ministrowi.
chcę Polski otwartej, chcę Polski bezpiecznej, chcę, żeby moje dzieci mogły swobodnie jeździć do Czech, na Słowację, gdzie sobie wymarzą tylko po terenie Unii Europejskiej. Chcę, żeby nadal środki z Unii Europejskiej płynęły szerokim strumieniem do Polski. Chcę, żeby województwo śląskie, z którego jestem, miało szansę na pieniądze w ramach transformacji, sprawiedliwej transformacji. Chcę, żeby Polska była częścią otwartego świata, zachodniego świata, a nie częścią wschodniego świata, a nie takiego, który jest pisany tak zwaną cyrylicą i nie chcę w żadnym wypadku, żeby politycy, którzy chcą prędzej czy później wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim, w polskim parlamencie po prostu zasiadali.
Ja powiem tylko jedno zdanie.
Mam nadzieję, że większość z Państwa podziela ten pogląd, ponieważ Polacy wielokrotnie w różnego rodzaju sondażach nie tylko
Ja powiem tylko dwa zdania.
Najgorsze.
Tylko dwa zdania, dobrze?
wypowiadają się, że chcą obecności Polski w Unii Europejskiej, a nie chcą obecności.
To prawda, zdecydowana większość Polaków z sondaży to wynika, są za pozostaniem
O potencjalnym polexicie.
Wiemy, co się stało
Ale z
Polski w Unii Europejskiej.
już.
Brexitem to jest tak z tym agentem dosłownie, dokładnie tak samo, czyli jakby zarzucanie sobie polexitu i straszenie czymś takim.
O potencjalnym polexicie zadecydują przede wszystkim Polacy.
Tylko niestety tak samo jak agenci istnieją, tak widzieliśmy w przypadku Brexitu, który był elementem szantażu politycznego czy pewnej gry wewnątrz brytyjskiej i wymknął się spod
Dobry przykład.
No ale dziś,
kontroli.
Panie redaktorze, o potencjalnym polexicie, przepraszam, o potencjalnym polexicie zadecydują ewentualnie w przyszłości Polacy.
ale potrzeba 50%, to się w Polsce nie dzieje, naprawdę.
Jeżeli Unia Europejska nie zmieni swojego kierunku, jeżeli dalej będzie właśnie prowadziła politykę multikulti, jeżeli będzie dążyła do tego, by z Unii Europejskiej powstało jedno super państwo zamordystyczne, które eliminuje tak Państwa narodowe i pozbawia je.
A są takie tendencje, żeby powstało jedno...
Są takie tendencje, zmiany traktatowe mówią o tym wprost. Raport grupy Spinellego przygotowany i przegłosowany w Parlamencie Europejskim dokładnie o tym mówi. Natomiast wracając, jeżeli zmiany, które wprowadza Unia Europejska, dotkną bezpośrednio Polaków, może się zdarzyć, że za parę lat Polacy zdecydują o tym, że zechcą opuścić Unię Europejską. Mogą zresztą zebrać 500 000 podpisów i złożyć wniosek do marszałka Sejmu o rozpisanie referendum. To jest taki społeczny wniosek o rozpisanie referendum.
A wy byście jako Konfederacja takiej akcji patronowali?
Myślę, że panie redaktorze, jeżeli to byłaby jakaś inicjatywa organizacji, no to po prostu ta organizacja albo by miała poparcie,
Ale byście wspierali tę organizację i tę akcję, czy nie?
albo by na chwilę obecną ja na przykład nie jestem za wyjściem Polski z Unii Europejskiej i mówię o tym już niejednokrotnie i część naszych polityków również o tym wspomina. Zdania w Konfederacji oczywiście są podzielone, ale to jest jakby piękno naszego ugrupowania, że możemy mieć różne zdania, a jednak wypracowywać wspólną i dobrą politykę dla Polaków. Natomiast to, co powiedział tutaj pan minister i to, co również robi Robert Biedroń, chcąc pozbawić Polski prawa weta, powoduje, że Lewica skutecznie walczy o to, by spaść poniżej progu wyborczego. I ja osobiście to bardzo szanuję.
To zobaczymy po wynikach. Pan minister próbował się dobić do głosu.
No tak, no mówienie o polexicie dzisiaj żadna siła polityczna nie wnosi o to i mówienie o tym jest po prostu straszeniem Polaków i nie warto wykorzystywać tej nuty, ale też nie można być tak zaślepionym, że dzisiaj Lewica popiera pakt migracyjny, a jak przyjdzie co do czego i ci ludzie będą na ulicach, to powie, nie wiadomo jak to się stało, nie wiadomo kto do tego doprowadził, jak odpowiedzialność za to wziąć. Więc rozmawiamy realnie o tym, przecież Unia Europejska to nie jest żadne ciało, to nie jest żadna wiara, to nie jest żaden podniesiony do bóstwa organ, którego trzeba wielbić, tylko mówić, tu jest źle, to jest błędna decyzja, ta jest dobra, tu ponosimy korzyści, a tu straty. Bardzo realistycznie do to podchodzi. To jest organizacja międzynarodowa, więc nie wynośmy jej na... To nie jest kościół, więc mówmy o tym w sposób realny. Pakt migracyjny jest głupim rozwiązaniem, debilnym. Nie sprawdziło się nigdzie, adaptowanym do całej Unii Europejskiej. Wiele rozwiązań bardzo pozytywnych, otwarte granice, super, tak? Natomiast mówmy o tym realnie. To dobre, to złe i nie tylko dla Polski, ale dla Unii Europejskiej w całości. No dzisiaj na przykład w Europie nie opłaca się w zasadzie niczego produkować, a już przemysłu ciężkiego w szczególności, ponieważ Zielony Ład zabija konkurencyjność tych przedsiębiorstw.
Ciekawe, kto poparł Zielony Ład?
Firmy niemieckie,
Przypomnijmy, jak się nazywał ten polityk.
zaraz powiem o tym. Firmy niemieckie przenoszą się nawet do Stanów Zjednoczonych, produkując samochody niemieckie w Stanach Zjednoczonych, bo tam to się lepiej opłaca. Zielony Ład, proszę bardzo. Konkluzje.
Panie ministrze, pamięta pan nazwisko tego polityka?
Tak, w 2019 roku udało się zatrzymać Zielony Ład w tym sensie, że Polska nie przyjęła na siebie celów klimatycznych. Wyłączyła się. W konkluzji jest napisane precyzyjnie. Nie obejmuje krajów członkowskich, poszczególnych krajów członkowskich. I udało się to zrobić. A dzisiaj przychodzi rząd i mówi, przyspieszamy. Nie tylko tyle, co było Fit for 55, tylko jeszcze więcej. 90% emisji redukcji do 2040 roku. Przecież ta transformacja postępuje, tylko nie zakładajmy nierealistycznych scenariuszy, nierealistycznych celów, które później zabijają, a to gospodarkę, a to do zubożenia energetycznego doprowadzają ludzi i tak dalej, i tak dalej.
Ale to wyście akceptowali te wszystkie kamienie milowe.
To samo postępuje. No panu mówię, że to właśnie Rada Europejska w 19 roku doprowadziła do tego, że myśmy się wyłączyli z tych celów klimatycznych. Nie wiążą nas te cele klimatyczne jako kraju, tylko to były cele, które sobie Unia Europejska przyjęła. I te cele są niepotrzebne. Te cele są niepotrzebne. Powinniśmy doprowadzić do sytuacji, w której transformacja własnym tempem postępuje i wtedy, jeżeli kogoś stać, kupi sobie samochód elektryczny, proszę bardzo. Kogoś stać, wymieni sobie ogrzewanie, kogoś stać, to termomodernizuje budynek, ale w własnym rytmie, w rytmie na to, na co go stać, a bez zakazów, bez nakazów, bez kar, bez dodatkowych podatków, jak ETS, który ma 50 groszy do paliwa dołożyć, do węgla, ale też do ogrzewania gazowego. To jest po prostu niepotrzebne. A już w dobie wojny i COVID-u kompletnie te cele zostały jakby zachwiane do tego stopnia, że autor tej polityki zielonej, Zielonego Ładu, Frans Timmermans, zrezygnował z wiceszefa komisji, pierwszego zastępcy Urszuli von der Leyen i wrócił do Holandii. Więc dzisiaj nawet nie ma ani ojca, no matkę ma, bo Ursula von der Leyen, ale nie ma ojca już ta polityka Zielonego Ładu, więc warto ją zrewidować, po wyborach usiąść i rzeczywiście zmienić jej podstawowe zapisy, żeby ona najbiedniejsze kraje nie wpędzała w ubóstwo gospodarcze i ekonomiczne.
Wojna, agresja Rosji na Ukrainę przyspieszyła politykę klimatyczną, między innymi w kontekście poszukiwania własnych źródeł, własnego bezpieczeństwa energetycznego i ucieczki od rosyjskich węglowodorów.
Oczywiście. I Zielony Ład do tego nie był potrzebny.
Szanowni Państwo, na koniec, godzinę, 2 godziny temu doszło do zamachu na Słowacji. Postrzelony został premier Fico, który jest w stanie ciężkim. Zamachowiec został ujęty, premier jest w szpitalu. Niewiele wiemy na temat samych motywów zamachowca. Czy jesteśmy w stanie pokusić się o jakiś komentarz?
Ja, panie redaktorze, myślę, że to nie jest sprawa do komentowania, na pewno nie jest sprawa do wykorzystywania w jakikolwiek sposób w celach politycznych. Panu premierowi życzę dużo zdrowia i mam nadzieję, że wyjdzie z tego cało.
Panie ministrze?
No to jest wstrząsająca informacja, tym bardziej, że my też jako Polacy jesteśmy doświadczeni podobnymi zdarzeniami w naszej historii. Przypomnę chociażby prezydenta Narutowicza, czy ostatnio prezydenta Adamowicza. Dzisiaj życzenia zdrowia i szybkiego jakby wyjaśnienia tej sprawy, bo z tego co wiadomo już ten zamachowiec został ujęty.
Takie sytuacje się zdarzały i będą się zdarzać, tym bardziej w tego typu rzeczywistości, jakiej żyjemy.
Panie ministrze?
Pytanie, czy można takim sytuacjom zapobiec, bo jednym można, innym nie. Czy tutaj ochrona zrobiła wszystko, żeby zgodnie z procedurami spróbować ochronić premiera i wyjść z tej sytuacji bez szwanku? Obawiam się, że jednak nie. I tacy ludzie zawsze będą się znajdować, tacy ludzie zawsze będą próbować. Świat takie historie zna i co jakiś czas do nas docierają. Pytanie, czy możemy temu w większym stopniu przeciwdziałać.
Dziękuję ślicznie. Ewa Zajączkowska-Hernik, Przemysław Koperski i Waldemar Buda byli moimi Państwa gośćmi.
Dziękuję bardzo.
Gośćmi.
Bardzo.